Dzień dobry Państwu, to jest kanał myPolitics. Ja nazywam się Łukasz Kozłowski i to jest WywiadDnia, a będziemy dzisiaj rozmawiać na temat rewelacji, które pojawiają się prosto z Pekinu, prosto z Zakazanego Miasta i prosto z siedziby prezydenta Xi Jinpinga, ale o tym za chwilę. Na początku przedstawię naszego gościa, profesor Bogdan Góralczyk, sinolog, również hungarysta, ale zaprosiłem tutaj pana jako w roli sinologa. Dzień dobry panu, dziękuję, że przyjął pan nasze zaproszenie.
Dzień dobry, witam.
Dziękuję, że przyjął pan nasze zaproszenie, mimo tego, że dzisiaj formalnie jest dzień wolny od pracy i pan profesor również mógłby dzisiaj dać dzień wolny sobie od wywiadów.
Nie dla wszystkich, nie dla wszystkich.
Bardzo dziękujemy. Niestety właśnie nie dla wszystkich. My tutaj też w myPolitics dzisiaj ciężko pracujemy. Na początek chciałbym panu zadać pytanie na temat depeszy, która pojawiła się przed kilkoma dniami, która zelektryz-, tak zelektryzowała, myślę, opinię publiczną również Zachodu. Xi Jinping ustanowił podstawy prawne umożliwiające chińskiemu wojsku podejmowanie, tu cytat, specjalnych operacji wojskowych za granicą. Niektórzy eksperci mówią właśnie, że to ma dużo wspólnego z Tajwanem i ostatnimi groźbami, jakimi przerzucają się i zapewnieniami wojska, a czy tutaj przywódcy Ameryki i Chin. Przypomnijmy, prezydent Joe Biden mówił między innymi, że Ameryka jest w stanie dostarczyć broń dla Tajwanu i będzie broniła również Tajwanu, gdyby ten był zagrożony. Chiny odpowiadają, że Tajwan to jest ich wewnętrzna sprawa i Amerykanie nie powinni w ogóle włączać się w sprawy Tajwanu. Tajwan, Chiny mówią, że jest zagrożenie takie, że Tajwan jakby uzna swoją niepodległość. Czy pana zdaniem no, jesteśmy przy przededniu pewnych niebezpiecznych zdarzeń? Czy ta sytuacja może się przerodzić w coś niebezpiecznego?
No jesteśmy w niebezpiecznym okresie, bo trwa wojna, tylko nie na tym froncie, o którym pan mówi. Mamy wojnę na Ukrainie prawdziwą. Natomiast niezależnie od dawna, a nawet od wielu dekad, jest inny front, czyli Morze Południowochińskie i kwestia Tajwanu, która, jeśli ktoś zna dokumenty dyplomatyczne dotyczące stosunków chińsko-amerykańskich, zawsze była kością niezgody, z tym, że za Mao Tse-tunga, jeszcze w latach siedemdziesiątych, kiedy te kraje się do siebie zbliżały, a potem powtórzono to za Deng Xiaopinga w latach późnych siedemdziesiątych, kiedy stosunki normalizowano, ówcześni chińscy przywódcy przełożyli sprawę na przyszłe pokolenia. Natomiast obecny chiński przywódca Xi Jinping najwyraźniej chce sprawę domknąć, czyli tak jak Władimir Putin chce scalić wszystkie ziemie ruskie, tak Xi Jinping postawił sobie za cel połączenie wszystkich ziem chińskich. I tutaj stanowisko chińskie od dawna jest jednoznaczne, że Tajwan to ich wewnętrzna sprawa. Problem polega na tym, że Tajwan od wojny koreańskiej był niezatapialnym lotniskowcem w strategii amerykańskiej. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku do, do wczesnych lat siedemdziesiątych Stany Zjednoczone miały układ sojuszniczy wojskowy z Tajwanem. Tajwan wtedy zresztą reprezentował Chiny w Radzie Bezpieczeństwa, kto to jeszcze dzisiaj pamięta. No i te sprawy z całą ostrością wracają i narastają, przy czym ja bym studził te nastroje. Wiem, że są depesze, wiem, że są nowe informacje, ale sytuacja jest taka, że mamy i tak wojnę. Chiny bardzo są ostrożne w stosunku do Rosji. Co prawda dzień przed naszą obecną rozmową doszło do kolejnej rozmowy Xi Jinpinga z Władimirem Putinem, zresztą przy okazji urodzin jednego z nich, kiedy to Chińczycy po raz wtóry, pierwszy raz zrobili to czwartego lutego bieżącego roku, dość jednoznacznie postulat, poparli postulaty rosyjskie, co ja odczytuję w ten sposób, że Chińczycy doszli do wniosku w Pekinie, że Zachód tej wojny z Rosją jednak nie wygra na swoich warunkach, że będzie pewnie jakieś porozumienie pokojowe, jakiś rozejm. Zobaczymy, co przyniesie wizyta trzech najważniejszych polityków Europy Zachodniej w Kijowie, która jeszcze trwa, kiedy rozmawiamy. I w tym kontekście Chiny nie chciałyby rozkręcać drugiego frontu, chociaż mogłyby być, bo Amerykanie, jak wiemy, my w Polsce szczególnie dobrze, są na wschodniej flance NATO mocno zaangażowani. Ale jest drugi spowalniacz chińskiego stanowiska, a mianowicie nadchodzące jesienią tego roku, daty jeszcze nie znamy, obrady dwudziestego zjazdu Komunistycznej Partii Chin, gdzie to Xi Jinping ma być wybrany na trzecią kadencję, a być może dożywotnio jako główny przywódca chiński. I to w tamtejszej konfucjańskiej tradycji jest zupełnie kluczowe. Czyli ja bym się raczej jakiejś akcji militarnej ze strony Chin w najbliższych miesiącach przynajmniej nie spodziewał. Natomiast rzeczywiście narastają napięcia i widzieliśmy to, jak dosłownie w kryształowej kuli na forum Shangri-La są dwa takie wielkie, dwie takie wielkie konferencje bezpieczeństwa, jedna w Monachium, to tam kiedyś Władimir Putin uznał rozpad Z S R R za największe nieszczęście dwudziestego wieku. To były, okazuje się, prorocze słowa. Natomiast w miniony weekend, piątek, sobotę, niedzielę, mieliśmy ten szczyt Shangri-La w Singapurze. Tam doszło do pierwszego spotkania ministrów obrony Stanów Zjednoczonych i Chin od momentu przejęcia administracji przez Joe Bidena. No i panowie ze sobą porozmawiali, wymienili stanowiska, ale później, kiedy zabierali głos, to okazało się, że w kwestii Tajwanu są one bardzo rozbieżne, no i są na kursie kolizyjnym. I dodałbym tu jeszcze trzeciego bardzo ważnego gracza, a mianowicie Japonię. Przypomnijmy naszym widzom i słuchaczom, że Japonia Tajwan przez ponad pół wieku kolonizowała. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku była właścicielem Tajwanu. Znam jeszcze najstarsze pokolenia Tajwańczyków, którzy płynnie po japońsku mówili, bo do takich szkół chodzili. No i Japonia zdaje sobie sprawę, jak nikt inny na świecie, że połączenie Tajwanu z Chinami kontynentalnymi, lądowymi to jest nowe supermocarstwo, to jest numer jeden na świecie i ona jest pierwsza najbardziej zagrożona, dlatego zaczyna wykonywać dosyć jednoznaczne ruchy. Na przykład chce wysłać oficjalnie attaché wojskowego, nie mając stosunków dyplomatycznych. No i oczywiście dla Chińczyków jest to czerwona, nieprzekraczalna linia, czyli tu są spięcia, zatarcia i nieporozumienia nie tylko na linii Waszyngton-Pekin, ale również Pekin-Tokio.
Mhm. Też czytałem właśnie na temat analizy, na temat tego, że Japonia chce wysłać przedstawiciela wojskowego. Z tego co wiem, na razie wysłała przedstawiciela cywilnego, ale może to też dla nas...
Ten cywilny to bardzo ciekawy przypadek, dlatego że Tajwan aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku był w stanie wojennym. Nie tylko wyjątkowym, ale wojennym, w wojnie z Chinami komunistycznymi. I potem gwałtownie, mniej więcej w tym samym czasie jak polski Okrągły Stół, przeskoczył do demokracji. I pierwszym demokratycznym prezydentem był niejaki Li Teng-hui, już dzisiaj nieżyjący, który lepiej mówił po japońsku niż po chińsku, mandaryńsku, bo tam w lokalnym dialekcie to zupełnie dobrze. I na koniec jego życia, kiedy już nie był prezydentem, ale był znaczącą postacią na Tajwanie, jego osobistym sekretarzem został Japończyk. I to tego właśnie Japończyka się wybiera na cywilnego przedstawiciela. To też jest znaczące i ważne.
Mhm. A gdyby pan profesor mógł wytłumaczyć naszym widzom, jak mógł, mógłby wpłynąć ten konflikt na Tajwanie z wojskami chińskimi, powiedzmy, że Amerykanie również by się w to włączyli, jakby mógł ten konflikt wpłynąć na, na, na Polskę? Czy może mieć cokolwiek?
Nie dam się, nie dam się namówić na takie spekulacje. Uważam, że w tej chwili, w najbliższym półroczu konflikt w wymiarze militarnym jest raczej wykluczony, chyba żeby Chińczycy dali się sprowokować.
Mhm.
Ale widzą, co zrobił Władimir Putin, wiedzą, że to jest przeciwskuteczne.
Czy to jest w interesie Amerykanów, żeby, żeby ten konflikt wybuchł?
Jest wiele opinii, że Amerykanie i Japończycy poruszają tę kwestię zbyt późno, że, że czas pracuje na ich niekorzyść, a na korzyść Chin.
Mhm. Mhm.
I to jest jeden element bardzo ważki i te opinie przeważają przede wszystkim w resortach siłowych i służbach mundurowych Zachodu. Natomiast y, druga sprawa jest taka, że chińska strategia militarna i w ogóle myślenie strategiczne nie polega na tym, żeby uderzyć bezpośrednio, tylko żeby dokonać jakiegoś zabiegu myślowego, jakiegoś użyć fortelu, przekupstwa, przechytrzenia. W ten sposób raczej bym się spodziewał, czyli ja raczej bym się spodziewał jakichś nacisków, jakichś blokad o charakterze ekonomicznym, handlowym, a niekoniecznie od razu amfibię i prosto inwazja na wyspę.
Właśnie.
Tego nie przewiduję.
A nie uważa pan profesor, że dzisiejsza partia komunistyczna, albo inaczej ten zbiorowy cesarz, jak to pan profesor mówił, czy przypadkiem ten zbiorowy cesarz bardziej nie wypływa z myśli zachodniej, komunistycznej, niż z konfucjańskiej, chińskiej, jednak będzie dokonywać metod zachodnich?
Tak, To tylko my tak myślimy.
Mhm.
Oni wychodzą zawsze z tego, co chińskie, a to, co zachodnie, jest uzupełniające.
Mhm.
Jak jest im wygodne, to używają, jak nie, niewygodne, to odrzucają. I teraz to tym bardziej widać. Poza tym zbiorowego cesarza nie ma, jest jeden cesarz, Xi Jinping się nazywa i jest z komunistycznego nadania.
Mhm.
I jeszcze tam jest jeden element, który też jest spowalniaczem. Chiny mają od, no, od końca marca, a nawet od końca lutego swój własny duży kłopot o charakterze jak najbardziej gospodarczym, to znaczy chińskie szczepionki nie zadziałały na COVID, na Omikron i Szanghaj przez ponad dwa miesiące był w pełnym lockdownie, dwadzieścia sześć milionów ludzi było zamkniętych. Pekin jest w tej chwili, kiedy rozmawiamy, znowu testowany. No i są wymierne straty gospodarcze. Chiny na pewno nie urosną w tym roku, jak planowały, pięć i pół procent, może jeden procent, może półtora, ale to zależy od tego, co się będzie jeszcze dalej działo. Te wszystkie czynniki razem wziąwszy, ale myślę, że najważniejszy jest ten, że Putin okazał się przeciwskuteczny, że odnosi same pyrrusowe zwycięstwa, co daje Chińczykom dziesięciokrotnie do myślenia, że uderzać nie wolno, że należy wszystko przemyśleć od nowa. Natomiast, żeby pokazać drugą stronę tego lustra, ja nie mam żadnej wątpliwości co do tego, że dopóki Xi Jinping rządzi i panuje, to za główny cel postawił sobie inkorporację Tajwanu do organizmu o nazwie Chiny. To nawet się nie musi później Chińska Republika Ludowa nazywać, może być jakaś Federacyjna Republika Chin albo coś takiego. Wiele rzeczy sobie mogę wyobrazić, ale nie mam żadnych wątpliwości, bo niedawno wydałem książkę na ten temat i śledzę to uważnie, wypowiedzi i z tego wynika jednoznacznie, że on nie chce odejść z tego świata, jeśli tego zadania, które sobie postawił, nie spełni.
Mhm. Czyli pan profesor mówi o tym, że w ciągu najbliższych pół roku nie dojdzie do żadnej interwencji prawdopodobnie, czyli nie daje pan gwarancji na święta Bożego Narodzenia, że będziemy w spokoju świętować i że e, będziemy tylko zajmować się świętami. Niestety.
Raczej mogę dać gwarancję, że nie będzie to najbliższe pół roku spokojne, dlatego że rozmawiamy w czasie wojny. Ona jest wojną między wielkimi mocarstwami. Stroną, która wojnę wywołała, jest przecież cały członek Rady Bezpieczeństwa O N Z agresorem. No to jaka to jest proxy war? To jest przecież wojna najbardziej prawdziwa z prawdziwych i to jest wojna Rosji z Zachodem, a Chiny, Indie, Japonia, Australia bardzo się przyglądają. Zresztą jeszcze jeden element, że Australia z Japonią zacieśniły niezwykle współpracę, no i że Amerykanie dwa sojusze wojskowe zawiązali w ubiegłym roku. Jeden niedawno potwierdzili, kiedy Biden był w Tokio, czyli Quad, współpraca czterostronna Stanów Zjednoczonych, Japonii, Australii i Indii, bo to o Indie chodzi. No i co ciekawe, na najbliższy szczyt NATO jeszcze w tym miesiącu po raz pierwszy zaproszeni są premierzy i Południowej Korei, i Japonii. Ten świat jest absolutnie na huśtawce i dlatego panu mówię, że żadnych gwarancji co do Bożego Narodzenia i najbliższego okresu dać nikt nie może.
Tutaj nasz widz zadaje pytanie, czy według pana profesora Tajwan powinien dołączyć do NATO. Ja troszkę zmienię ten temat, zmienię to pytanie, bo wiemy, że raczej Tajwan nie może wejść do NATO i nie ma takiej możliwości dzisiaj, ale bym zadał inaczej pytanie, czy NATO...
Tajwan po pierwsze nie jest Tajwan po pierwsze nie jest członkiem O N Z-u, nie jest państwem w sensie prawno-międzynarodowym. Chiny od razu wywołałyby wojnę. Taki gest czy włączenie do jakiejkolwiek struktury międzynarodowej, nie mówiąc już o NATO, przecież sojuszu wojskowym, to jest dla Chińczyków czerwona płachta i to jest casus belli, to jest wejście do wojny. Chiny w marcu dwa tysiące piątego roku przyjęły specjalną ustawę antysecesyjną, na mocy której gwarantują sobie użycie wszelkich możliwych środków, z militarnymi włącznie, z chwilą, kiedy Tajwan ogłosiłby niepodległość czy suwerenność.
Mhm. A, e, dlatego właśnie chciałem zmienić to pytanie i zadać inaczej, czy NATO mogłoby stanąć w obronie Tajwanu jako cały sojusz, nie tylko Amerykanie czy poszczególne kraje, ale NATO jako całość. Czy jest taka możliwość?
Nie sądzę, dlatego że my nie mamy tam interesów, co ma tam Hiszpania, no kiedyś Portugalia miała Makao, prawda?
Mógłbym powiedzieć, że tak samo, co, co, co ma NATO do interesów w Afganistanie.
To raczej trzeba zwracać uwagę na to, co się tam, te, na nowe konfiguracje, które się tam kształtują, czy to na sojusz AUKUS, czyli Australia, U S A i Wielka Brytania, czy ten Quad wspomniany.
Mhm. Mhm.
Głównie tu trzeba patrzeć na Japonię i Australię, bo one będą niewątpliwie kluczowe. Tak jak kluczowe są Indie, ale Indie będą, jestem tego pewien, tym kołyszącym się, wożącym się mocarstwem, które ni z jednymi, ni z drugimi według własnych interesów, a nie po jednoznacznie po jednej stronie.
A panie, panie profesorze, czy mógłby mi pan profesor wytłumaczyć, a przeglądałem ostatnio tajwańskie media i widziałem, że te anglojęzyczne trąbią właściwie non-stop na temat tego, tej możliwego zagrożenia ze strony Chin.
i tego napięcia amerykańsko-chińskiego. A te media, bym powiedział, chińskie, znaczy jakby może nie same chińskie, tak, tylko media chińskojęzyczne na Tajwanie, no praktycznie o tym w ogóle nic nie, nie wiemy, nie słyszymy. Jeden z, z mieszka-, Polaków, których mieszka na Tajwanie, ja mogę panu profesorowi podać nazwisko po programie już, kto to jest, bo mam oboje.
Ja, ja znam tych Polaków i oni znają mnie.
Tak, dokładnie, więc jeden z nich właśnie e, mówił mi, że to wynika, że ten konflikt jest tylko podsycany przez Amerykanów e, i e, Amerykanie, to jest na rzecz lobby zbrojeniowego amerykańskiego. Dlaczego, skąd taka dychotomia właśnie, że media anglojęzyczne, tajwańskie mówią o, o, o tym konflikcie, a te chińskojęzyczne już nie? Czy jakby to nie interesuje tą, tą chińskojęzyczną część Tajwanu?
No tu są właśnie interesy inne wewnątrz wyspy mieszkańców, którzy przecież żadnej wojny nie chcą, ale nie chcą też w coraz większym stopniu zjednoczenia z Tajwanem, czyli z, z mainlandem, z Chinami kontynentalnymi.
Mhm.
Do niedawna mówiono cały czas pokojowe. W tej chwili proszę zwrócić uwagę, że pojęcie pokojowe zjednoczenie już wyleciało.
Mhm.
Mówi się o zjednoczeniu. No i papierkiem lakmusowym dla Tajwańczyków były wydarzenia w Hongkongu. Właśnie niedawno obchodziliśmy dziewiątego czerwca trzecią rocznicę ich wybuchu. Przecież tam aż do pandemii, jeszcze nawet w trakcie pandemii, były masowe, milionowe demonstracje. No i to była próba sił też. Chińczykom się to udało zdusić, ale Tajwańczyków to przeraziło, że oni będą następni i lista zwolenników, czy liczba zwolenników zbliżenia z Chinami kontynentalnymi gwałtownie zmalała.
Mhm.
I Chiny zdają sobie z tego sprawę, że tutaj pod tym względem czas działa na ich niekorzyść, ponieważ Tajwańczycy od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku są w innych realiach i uzyskali własną tożsamość.
Mhm.
Coraz bardziej czują się Tajwańczykami, nawet jeśli mówią chińskim językiem, tym kuoi, czyli tym narodowym, a najczęściej mówią zresztą południowymi dialektami, to jednak uważają się za odrębny organizm i to na dodatek demokratyczny i nie chcieliby być podporządkowani jedynowładztwu i autokracji w wydaniu Xi Jinpinga.
Mhm. Teraz chciałbym lekko zmienić temat, ale pozostać przy Chinach. Wczoraj pojawiła się informacja o tym, że Powstała już otwarto przeprawę pomiędzy rosyjskim miastem Błagowieczeńsk a miastem chińskim, to może mnie pan profesor...
Błagowieszczeńsk się nazywa to miasto.
<clears throat> Tak, to, to jeszcze raz.
Błagowieszczeńsk. No.
Błagowieszczeńsk. I miastem chińskim, i tutaj powiem pewnie, nie wiem, czy pan profesor mnie poprawi, Heihe.
Hejhe, tak.
Heihe. I to jest pierwszy most drogowy nad rzeką Amur łączący Chiny i Rosję. Przeprawa już była gotowa dwa lata, ale dopiero teraz z powodu pandemii koronawirusa udało się uruchomić. I mówi się, że to będzie wielka zmiana dla, przede wszystkim dla Rosji i właśnie otwarcie tego handlu dla Rosji. Czy pańskim zdaniem, bo tu są pewne głosy,
Nie wiem, czy to będzie wielkie, coś się nam urwało.
właśnie, ale panie profesorze, czy to będzie zagro- czy to jest zagrożenie raczej dla Rosji, czy nie? Można powiedzieć, że to miasto rosyjskie Błagowieczeńsk ma dwieście pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, miasto Heihe ma ponad półtorej miliona. Olbrzymi, jakby to można powiedzieć, olbrzymie, olbrzymie tam są terytoria niezamieszkałe w Rosji. Czy to nie jest zagrożenie dla Rosji, tego typu współpraca?
Na krótką metę jest to szansa.
Mhm.
Jeden most nie zmienia realiów, natomiast w dłuższej perspektywie kwestia terytoriów zajętych kiedyś przez Rosję carską, które Chińczycy rysują na swoich mapach jako własne, na pewno powróci, ale na pewno nie zdarzy się to w czasie, kiedy jest wojna na Ukrainie i kiedy jest agresja rosyjska.
Mhm. Mhm. Mhm.
Rosjanom Chińczycy są potrzebni. Chińczycy od Rosjan kupują surowce, również drzewo z Syberii. Wobec tego, jeżeli widzą gdzieś kraj zabajkalski, to w swoich własnych interesach. I na razie to dobrze służy obu stronom, ale na długą metę to Rosjanie głowy.
Więc to jest meta, meta, czy to może być perspektywa dziesięciu lat, pięćdziesięciu lat, jakby pan profesor? Wiadomo, że nie, nie.
Proszę pana, ja już jestem w takim wieku, że szczególnie za piętnaście dwadzieścia lat to mogę prorokować, bo już mnie nie będzie, to możecie napluć wtedy. Natomiast nie chciałbym wróżyć niczego, bo kto pierwszego lutego bieżącego roku mógł przewidzieć, co się stanie na przykład w dyplomacji polskiej, że będzie w Polsce Joe Biden, Kamala Harris, wiceprezydent, trzy razy szef Pentagonu i dwa razy szef amerykańskiej administracji. Nikt tego nie przewidział i w czasie wojny lepiej uważać z wszelkimi scenariuszami, co mówię do innych również, którzy uwielbiają w tej chwili różne scenariusze. Tymczasem wojna, każda ta też, pokazuje, że łatwo ją wywołać, a potem to ci, co wywołali wojnę, są prowadzeni przez wydarzenia, chociaż im się wydaje, że mają wpływ na te wydarzenia. Otóż nie do, nie do końca, bo Putin na pewno zupełnie inaczej sobie tę strategię wyobrażał, a inaczej się stało.
No mam wrażenie, że Mam wrażenie, że pan profesor nie zostawił suchej nitki na wielu publicystach.
Zgubiliśmy się.
No, dajmy im jednak trochę odetchnąć, może nie tak krytycznie na ich pracę spoglądajmy. Panie profesorze, jeszcze wracając do, do, do Chin. Chińczycy chcą założyć elektrownię słoneczną już w kosmosie do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, przyspieszy ten projekt o dwa lata. No, czy pańskim zdaniem tej, w tej dziedzinie Chiny już nam nie odbiegają od Zachodu, mówiąc krótko, bo no, nie słyszałem o takich projektach choćby, choćby Amerykanów czy, czy, czy Europejczyków. Widzę, że mamy pewne problemy techniczne. Panie profesorze, czy się słyszymy? Niestety, ale prawdopodobnie zakończyła się nasza rozmowa przedwcześnie, ale mam nadzieję, że jeszcze będziemy mogli panu profesorowi zadać kilka pytań w następnych odcinkach, ponieważ mi z całą przyjemnością się, z ogromną radością zawsze przyjmuję informację, że będę rozmawiać z profesorem Bogdanem Góralczykiem. Rozmawialiśmy na temat Chin. Chciałem dokończyć moją, moje pytanie na temat elektrowni słonecznej, którą Chińczycy chcą budować w kosmosie. Zobaczymy, czy to, to się udało oczywiście Chińczykom, ale w porównaniu do naszych planów budowy Chińczycy planują zbudować tą elektrownię wcześniej niż zakładali, a nie później, bo tak jak powiedziałem, skrócili ten termin oddania do użytku tej elektrowni słonecznej o dwa lata. I tą informacją chciałbym Państwu bardzo podziękować, że byli Państwo z nami. Zapraszam oczywiście do komentowania, do lajkowania naszego filmiku i do subskrybowania kanału myPolitics, bo dzięki niemu dowiecie się więcej, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy w kontakcie. Dziękuję bardzo.